Nim ojciec mój został strącony, wziął sobie śmiertelną kobietę, a dziecko ich ukrył. Nie bez powodu nazywają to oczarowaniem. Być może wykorzystam w jakimś celu twą skórę. Jeszcze nie postanowiłam. Chwała starszym! Chwała naszemu powrotowi! Oni powstaną. My wszyscy powstaniemy. Dopiero wtedy ludzkość zazna agonii naszej miłości. Podążaj za mną w mrok. Zabiorę cię na szczyty ekstazy. Każde nieruchome serce to kochanek, który padł u kresu sił. Każde oko to głupiec, który zobaczył prawdę. Nie możemy zginąć. Obejmij mnie. W żądzy śmiertelników tkwi ogromna moc. Pewne rytuały potrzebują bardziej intymnej więzi. Powrócę, lecz oczywiście zawsze możecie za mną podążyć. Tak! <laughs> Wielki dręczyciel domaga się pożywienia. Mogłybyśmy być czymś więcej niż rywalkami, szakalu. Znacznie więcej. Wszyscy tańczymy w mroku. Gorąca jest twa krew. Pomocy! Zbłądziłam i nie mam odzienia. Siostry, lordowie, jam jest córką wielkiego dręczyciela i przybywam tu, by zwrócić wam wolność. Nie czujesz w swym sercu pokusy? Cóż takiego dostrzegasz, gdy spoglądasz na mnie? Wiedźmę? Boginię? A może coś więcej? Jakiż brak świętości! Mroczne błogosławieństwa! <laughs> Tak wielu oddałoby wszystko, co tylko mają, co mogliby mieć za sam jeden dotyk. Ktoś musi stać u boku królowej, czyż nie? Rozważ mą ofertę. Czas rozłożyć skrzydła.
Wzniosę nasze nowe trony z krwi i kości tysiąca rozszalałych kochanków. Strach jest zwykłą słabością, a słabość jest tak nietwarzowa. Strzeżcie się, ptaszyny, nie jestem tak pobłażliwa jak inni. Bogowie obserwują. Chwała ci, ojcze, chwała! Zlana krwią komnata sypialna zawsze poprawia nastrój. Było ci dane spowić się wnętrzem przystojnego nieznajomego? W żądzy śmiertelników tkwi ogromna moc. Twój głód pozostawił mnie pełną żądzy, Warwicku. Szkoda. W twym wnętrzu umieszczę diabła. Ty! Nie obawiaj się, odnajdę drogę. Klątwa pozostaje niewzruszona. Pojedynek wiedźm i bogów. Nareszcie coś satysfakcjonującego. Rycerka Leona, czyż nie? Zaiste dzielnaś. Wiodło cię oddanie, Cale. Szaleństwo zrodzone z miłości. Słyszę was, moi suwereni. Nadszedł nasz czas. O, stawiajcie się. Musicie. O, tak. Zawsze dostają to, czego pragną. Tak jak ja. To nie żaden róż, ptaszyny. To krew. Nie uratują cię modlitwy. Aż z mroźnej północy serce twe bije. A, z jakimże chłodem. Spocznij, ptaszyno, trudów nastał kres. <laughs> Ojcze, oni nigdy się nie nauczą. Język pyszałka i oczy kłamcy. Wszystkie będą moje. Jam jest córką kobiety i Boga. Znaj swe miejsce. Już zbyt późno. Nasze pradawne groby zostały otwarte. Daj mi więcej! Nie zabawisz się ze mną?
Jakże cudownie jest wyrwać oddech z cudzej piersi i patrzeć w zachodzące strachem oczy. O, bogowie powstaną, osobiście tego dopilnuję. Jedynie koniec świata może mnie zaspokoić. Nie obawiam się ukąszenia żmii i ty nie obawiaj się mojego. Powiadają, że mam oczy mego ojca i język mej matki, lecz te pazury są tylko moje. Magia ma mroczna, uczynki mroczniejsze. Zgasły wszystkie światła. <laughs> Lubisz sobie patrzeć? Ma moc rośnie z każdą kolejną porą roku. Jeden dotyk, jedno objęcie, a potem mrok. <laughs> Wilk powstał z grobowca, lecz czy zaspokoił wszystkie swe pragnienia? Brutalnie. Będę musiała się odwdzięczyć. Nic mnie nie zaspokoi, to nie leży w mojej naturze. <laughs> Pozwól nam skosztować. <laughs> Oni powstaną, my wszyscy powstaniemy. Dopiero wtedy ludzkość zazna agonii naszej miłości. To jedynie ja. <laughs> Nie zaznał życia ten, kto nie zdarł z człowieka skóry. <laughs> Zabawne. Twe struny głosowe zostawię na koniec. Jeden dotyk. Czuję twe grzechy. Imponujące ciało. Idealny wieczór na nieczysty rytuał. Pogrążmy się zatem w niegodziwościach. <laughs> Moje usta dla wielu są ostatnimi, jakie pocałują. O, ale są tego warte. Zawsze tu byliśmy.
Czcij mnie! Nie czekajcie, ptaszyny. Niebawem powrócę, by was schwytać. Serce twe wionie zimnem najmroczniejszej z zim, aż zachowam je. Pragnę dotyku kochanka. Jeśli zasłuży, zatrzymam jego ręce. Czołgaj się na brzuchu, żmijo, błagaj o mą litość. Ptactwo się zbiera, módl się, by wpierw wydziobało twe oczy. O, stary Bogu góry, czy jesteś wystarczająco duży? Ach, cóż za uczucie! Pomóż mi, waleczna istoto. Trwożysz się? Grzech! <laughs> Najczarniejsza z magii. Twa krew płonie, twa krew śpiewa i płonie. Królowo Sabatu, pragniesz pojedynku czy czegoś więcej? Jakże czarująco! Odnajdę cię, ptaszyno. O, a kiedy cię już dostanę. Czujesz to? Czujesz, jak otula cię mrok? Pogódź się ze swymi najmroczniejszymi pragnieniami. Zawiodłam się, Malfajcie. Nawet bogowie nie potrafią zaspokoić. Zatańcz ze mną przy świetle zaćmienia. Zaklęcie to jedynie słowa. Na początku. Wystąpcie naprzód, wojowie. Gryzę. Serca mężczyzn zamglone są żądzą. Żądzą mnie. Żądzą wszystkiego. Poczuj! <laughs> Każda godzina jest godziną duchów. Zechciej skończyć! Jesteśmy po tej samej stronie. Ja zawsze żyję pysznie. Język mój potrafi więcej niż jedynie inkantować. Teraz może złożę wizytę Dianie. <laughs> Nawet gdy wyrywam im żebra, to wiem, że gdyby tylko mogli, wszystko by powtórzyli. Podejdź bliżej, mały szakalu. Pragnę cię poznać. Poprowadzę twą dłoń. Moi antenaci patrzą, lepiej nie dawać im powodu do znudzenia. Ukaż mi swe oddanie.
Skąp me ciało w swej krwi i nadaj mi moc! Znam twą tajemnicę, pożeraczko słońc. Znam prawdę twej zdrady. Cierpienie to wspaniały reagent. Czy to propozycja? <laughs> Nie rońcie łez pod mą nieobecność. Nie porzuciłabym was na długo. Drobny, plugawy rytuał w nagrodę. Gorąca jest twa krew. Wykorzystuję każdy skrawek ciała. Oczywiście do magii. Drobny, plugawy rytuał w nagrodę. Jakiż brak świętości. Ktoś musi stać u boku królowej, czyż nie? Rozważ mą ofertę. Zbliż się, ptaszyno. Matka byłaby dumna. Ojciec lubi na to patrzeć.